Cześć, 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 cześć. Z tej strony, no, Królowiec. A dziś wam pokażę, jak pobrać gry z serii Reksio i Kretes, można tak powiedzieć. Więc na początku to, co musimy zrobić, to wejść sobie na tą stronę. Tu macie link download przygody reksia.blogspot.com. Tu możecie się troszeczkę przestraszyć i że pisze niebezpieczna, ale to tylko przez to, że jest blogspot, dlatego. Tak. I na przykład tutaj sobie zjeżdżacie w dół, wybieracie sobie tutaj, tego nie, chyba że chcecie mieć po rosyjsku lub po rumuńsku, czy jakoś, nie wiem. Przepraszam, jak źle powiedziałem. Musicie, znaczy nie musi, no jak chcecie pobrać, no to musicie, nie? <laughs> Dobra, musimy wybrać sobie na przykład coś. Na przykład chcę wybrać Reksio i Skarb Piratów. Klikamy w to. Później pobierz. Pobierz mi to. Może pisać, że tutaj o wirus, ale raczej no to nie jest wirus, bo mam to na własnym komputerze i mam dwa antywirusy i nic mi to nie wykrywa, więc no. Jak klikamy to, ja już mam to pobrane, więc no. Ale gdy klikniemy, to po prostu zacznie się instalować. I żeby jakby zagrać w tego Reksia, musimy pobrać takie coś jak tutaj macie Daemon Tools Lite. Wpisujemy sobie to. Wchodzimy w to pierwszy link. Tutaj klikamy, pobieramy. Instaluje nam się, prawda? Gdy nam się to zainstaluje, teraz wchodzimy w pobrane. <coughs> Mamy te Reksio i Skarb Piratów, prawda? Musimy na początku odpalić ten Daemon Tools Lite. Odpalamy katalog. Ja już mam tutaj, prawda, jakby, no. Nie da się zrobić drugiego katalogu jakby.
Nie. No dobra. Nie da się. No dobra. To sobie może po prostu usuńmy. Wchodzimy sobie w pobrane. To już mamy pobrane. I po prostu... Gdzie jest ten plik? Aha, czy on mi się odinstalował? Naprawdę? Naprawdę on mi się doinstalował. Czekajcie. Aha. Czyli musimy po prostu, muszę go jeszcze raz pobrać. Po prostu macie ten katalog, prawda? Wchodzicie sobie w katalog i po prostu tego reksia przenosicie. Później tam klikacie na niego. Pokazuje wam się, że tam dysk tam jest podpięty, czy jakoś tak, nie pamiętam. Wchodzicie sobie w folder, ten komputer, on będzie tutaj o, albo w sumie macie może więcej dysków, on po prostu się pojawi, ikona Reksia, klikacie, tam akceptujecie i po prostu robicie tam instalację. I jak się to wszystko zainstaluje, wpisujecie sobie tutaj Reksio i no i macie, tak? I po prostu wszystko tak naprawdę i wszystko działa, wszystko, więc <clears throat> dziękuję za oglądanie. Przepraszam wam, że wam tego nie pokazałem, ale po prostu mam słaby internet, a no. W sumie to mogę zrobić cięcie i po prostu no po prostu, no. Jak coś, to nie pytajcie, ale no. <coughs> Dobra. Nie mam jeszcze tego pobranego, ale tak. Dobra, niech to się pobiera. A jak wy chcecie po prostu więcej poradników, na przykład z gameplaya takiej gry lub na przykład, nie wiem, innych gier typu GTA San Andreas, to piszcie komentarze. Nagram kolejne odcinki i to z wielką chęcią, bo bardzo lubię to robić. Mnie długo nie było na kanale, więc też wam trochę przepraszam was. Ale mam nadzieję, że trochę wrócę do tego robienia filmów, bo <clears throat> jednak to mi sprawia radość. Dobra. Przepraszam was, jak będzie jakieś siorbanie czy coś, ale jem zupę. Dobra. Gdy będzie pod tym odcinkiem dużo lajków, adekwatnie do moich subskrybentów, czyli jakieś 5 łapek w górę, coś takiego, to będzie specjalna seria, znaczy seria. O, tu na przykład macie kody, bo na przykład w tym będziecie w Reksio, jak pójdziecie sobie już w takiej bramce, to tutaj będziecie mieli taki kod do wpisania, więc sobie zapamiętajcie te kody, bo no. Tu macie skarb piratów, tu macie UFO, tu macie czarodziei, tu macie wehikuł czasu czwarte. Dobra. Dobra. No i tak. Będzie specjalna seria. <clears throat> Może nagram odcinek z Minecrafta, Survivala. <coughs> Może nagram odcinek Resident Evil. Może nagram odcinek z Sąsiedzi z Piekła Rodem. O właśnie, może chcecie poradnik, jak pobrać Sąsiedzi z Piekła Rodem, to wiecie. Też da się wszystko ogarnąć. My Summer Car mogę wam zrobić. Alien Shooter mogę wam zrobić. Mogą być to dla was gry nieznane, ale jak ja byłem dzieckiem, to grałem w te wszystkie gry. No oprócz, wiadomo, My Summer Car czy Resident Evil. No, ale na przykład w GTA San Andreas grałem za dzieciaka. Miało tam się 6 lat i grało się. <laughs> No, zaraz się zainstaluje. 6 sekund jeszcze. No, 10 w sumie.
Wszystko nawet pokażę to, żebyście po prostu już... Nie otwieram tego pliku, bo to jest po prostu tam niepotrzebne. Możecie już wyłączyć przeglądarkę, ja nie wyłączam, bo mi nic niepotrzebna. Pobrane. Wchodzimy w ten Demul Tools. Przerzucę go sobie już. Pyk. I otwieramy sobie to. Katalog. I sobie po prostu nie przerzucamy sobie go tutaj. Nawet pokażę wam całą instalację. Klikamy. Jest. Możecie sobie chyba już to wyłączyć. Teraz choć klikamy w folderik. Ten komputer. Klikamy na to dwa razy.
Wejść. Wy.
I akurat działa, bo ja mam go w sumie pobranego. Ale u was będzie po prostu pojawi się instalacja. Więc zainstalujcie go, tego Reksia. No i po prostu sobie grajcie, tak? Z każdym innym tak będzie działało po prostu. Musicie go sobie pobrać, wsadzić go tam, nakliknąć w katalogu dwa razy na niego, później wejść w ten komputer <coughs> i po prostu macie instalację, tak? Z każdym po prostu Reksiem tak jest. Nie wiem jak z tymi Reksiami dla dzieci, typu na przykład Reksio ABC liczenie. Chyba też tak samo w sumie. No i no, dziękuję za oglądanie. Tak jak mówiłem, będzie dużo łapek. To będą dobre filmy. <laughs> Dziękuję, no i do widzenia.